Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj mam dla Was haul z kosmetykami, które sobie kupiłam w Polsce. A trochę się obkupiłam, powiem szczerze, zawsze jak jestem w Polsce, to pierwsze co to Rossmann, Hebe, Super-Pharm. To są moje ulubione drogeryjne sklepy. Więc jeśli jesteście ciekawi, co sobie kupiłam, to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą będzie baza przyciemniająca do podkładu z Bielendy. Ja już Wam ją pokazywałam we vlogu, ale może nie wszyscy widzieli. Właśnie mam ją dzisiaj na sobie tutaj jako bronzer w płynie, ponieważ zostało to polecone przez jakąś tam dziewczynę na TikToku i stwierdziłam, że spróbuję. Akurat to było na promocji, kosztowało 20 zł, więc musiałam wypróbować, przetestować i naprawdę to jest fajne. I taka ilość to starczy na bardzo, bardzo długo. Oczywiście bardzo chciałabym spróbować takiego typowego bronzera w kremie z Fenty, od Rihanny albo z Rare Beauty, ale u nas jest wiecznie wykupione. No i tak, na razie mam to, ale zakochałam się w bronzerach w płynie, tak samo jak w różach. To jest po prostu moje odkrycie 2022 roku i po prostu nie wyobrażam sobie teraz makijażu bez tego. Oczywiście mam tu całą paczkę, słuchajcie, ta paczka jest od stycznia, od kiedy tu przyjechaliśmy, ja nie otwierałam tego, ja dalej trzymam te kosmetyki, żeby zrobić tego haula, więc stwierdziłam, że już jest czas, już mam siły, jestem po operacji, więc w końcu mogę nagrać i w końcu mogę rozłożyć te kosmetyki na swoje miejsce, bo jak ja mam coś do nagrania, na przykład haul z ciuchami, na przykład mam dwie paczki Zary i ja ich nie otworzyłam po prostu od wczoraj i nie mogę się doczekać, aż je otworzę, bo ja po prostu nie mogę tego otworzyć, dopóki tego nie nagram, rozumiecie to? To jest w ogóle jakaś psychoza. Psychoza. Następną rzeczą jest ten podkład z Eveline, jest świetny. Bardzo mi przypomina te podkłady, które ja używam właśnie z Bielendy, tę truskawkową wersję i ten z Lirene. Też chyba był na przecenie, kosztował chyba gdzieś około 20 parę złotych. I co? I jest ok, jestem zadowolona, kolor jest też fajny. Czy jestem zakochana? Jakoś tak niespecjalnie, po prostu bardzo mi pasuje. Fajnie się na buzi trzyma, nie jest matujący, nie wysusza skóry, więc jest po prostu poprawny, fajny, polecam. Następną rzeczą będzie marka Yupi, Yupi, Yope. I historia jest taka, że potrzebowałam żel pod prysznic. I byliśmy w Lidlu i w Lidlu znalazłam taki żel pod prysznic dla dzieci z firmy Yope. Przepraszam, nie wiem, jak się wymawia, bo u nas nie ma takiej firmy. Nawet myślę, że nie słyszałam wcześniej o tej firmie za bardzo.
Bardzo mi się podobały tylko butelki i myślałam, że po prostu to tylko jakaś wersja dla dzieci, kosmetyki dla dzieci i nic więcej. Ale okazało się, że mają większy asortyment i ja kupiłam ten żel pod prysznic. On jest żurawina i lawenda i słuchajcie, to tak pachnie. To tak pachnie, że ja się jestem zakochana. Oczywiście ja go w Polsce używałam i nie mogłam się doczekać, aż to nagram, żeby zacząć używać go tutaj. <laughs> Kurde, no czy jestem normalna? Nie, nie za bardzo. I on jest właśnie naturalny, naturalnych składników i przepięknie pachnie i I'm in love. I z racji tego, że bardzo mi się spodobał ten żel pod prysznic, bo pięknie pachnie, zobaczyłam te szampony. One są w przepięknym opakowaniu i powiem szczerze, że przyciągnęły mnie opakowanie i opis, bo ten szampon jest do przetłuszczającej się skóry głowy z kwasami. Odświeża, regeneruje, jest adaptogenny, nie wiem co to znaczy, ale mam nadzieję, że coś dobrego. I oczywiście jest 98 składników pochodzenia naturalnego. I oczywiście zapach. Po prostu te kosmetyki tak pachną. Ja nigdy o, pięknie. Ja nigdy nie miałam jakiejś takiej obsesji na punkcie zapachów, kosmetyków. Po prostu jak pachnie to fajnie, jak nie to nie, ale te naprawdę pachną wyjątkowo, wyjątkowo. Powiem tak, nie jestem 100% zakochana w tym szamponie z tej serii, ogólnie z tej odżywki też. Ta odżywka jest emolientowa, miękkie, bez obciążenia, regulacja, adaptogeny, no i też składniki ma prawie 100% pochodzenia. Ja po prostu, ja muszę używać proteiny do włosów, bo mam taki rodzaj wysokoporowatych włosów i czasem te emolienty są u mnie ok, ale nie za często, więc tą odżywkę rzadko będę używać, bo już ją używałam kilka razy i ona wiadomo, raz jak moje włosy potrzebują, to jest ok, a raz są takie tępe, szorstkie, nie za bardzo ją kochają. Ale to jest ok, do tego nie mam się co przyczepić, ale no szampon nie podpasował mi za bardzo, bo nie pienił się tak, jak powinien się pienić. Musiałam bardzo długo, wiecie ile już zużyłam? Tyle. Bardzo dużo musiałam nałożyć pompek tego szamponu, żeby jakaś piana się wytworzyła. Może to, że on jest z kwasami, też nie powinno się go pewnie za często używać. Akurat ten szampon to może jest taki raz na jakiś czas, tak samo jak ta odżywka. Powiem szczerze, że ja się zakochałam w opakowaniach i po prostu tak pięknie tak stoi i ładnie wygląda, ale czy mogę Wam polecić? Tak pół na pół, jeśli macie wasze włosy potrzebują emolientów, to na pewno będziecie zadowoleni, bo ta odżywka jest taka fajna, lekka. Ale szampon jest taki nie do końca dla mnie. Teraz coś, na co bardzo długo polowałam. Jest to Bielenda Super Lab. Jest to intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami.
Ja to już używałam, bo no, potrzebowałam po prostu jakiegoś kremu nawilżającego, więc ja to właśnie teraz przed chwilą spakowałam do środka, to akurat używałam, nie? I zachowałam opakowanie, żeby ładnie tutaj Wam zaprezentować. I powiem tak, mam takie dwie opinie. Jedna jest taka, że muszę dwa razy smarować nim twarz, bo moja skóra, woda tutaj jest fatalna. Moja skóra potrzebuje dwa razy takiego mocnego nałożenia grubej warstwy. A po drugie miałam takie, czy ten krem wywołuje u mnie trądzik? Nie wiem, takie nie jestem 100% zakochana, jest ok, ale no jeszcze muszę trochę poużywać i powiem Wam szczerze, że teraz moja skóra po operacji jest tragiczna, wychodzą mi dużo pryszczy, moje w ogóle ciało i skóra przechodzi jakąś rewolucję totalną, więc czy jestem zakochana? Nie do końca. Czy uważam, że to jest jakiś super mega krem, który, nie wiem, zdrowa bariera skórna, czy ona po prostu, czy moja bariera lipidowa się naprawi, nie wiem, muszę dłużej poużywać, ale czy kupię je drugi raz? Chyba nie, chyba nie. Następny krem nawilżający. Nie mam już opakowania, bo ja go używałam, opakowanie wyrzuciłam, więc nie wszystko, jak widać, czekało. Ja po prostu używam tych potrzebnych rzeczy. Ten krem, który jest wszędzie, wszędzie go widziałam, wszędzie. Ja mówię, no muszę mieć z tej Bluma czy coś, bo jak wszyscy go pokazują, to musi być wspaniałe, ale powiem Wam szczerze, że u mnie nie działa. W ogóle nie nawilża mi skóry. Budzę się rano z taką ściągniętą skórą, że to jest po prostu szok. Po prostu widzę, że te produkty, które są naturalnego pochodzenia, to moja po prostu skóra, włosy nie tolerują, więc chyba coś ze mną jest nie tak. I jak nałożę, to też czuję takie ściągnięcie, ja mówię, coś jest nie tak. I nakładam drugą warstwę, już jest trochę lepiej, ale nie wiem, czy to jest trochę takie nieprzereklamowany ten produkt, nie jest za bardzo jakby przez dziewczyny na TikToku kupujcie, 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 jakieś po prostu reklamy, że chyba, że dla kogoś naprawdę jest super. Mi się kompletnie, ale kompletnie to nie sprawdza. Jak wiecie, ja bardzo kocham Nacomi i kupiłam sobie z Nacomi krem pod oczy z kofeiną 2%. Jeszcze tego nie używałam, po prostu czekało to na mnie i nie mogę się doczekać, aż to zacznę używać, bo z Ordinary też jest chyba 2% taki krem pod oczy z kofeiną i wszyscy go zachwalają, więc ja muszę go wypróbować po prostu. Nacomi to jest marka, którą uwielbiam po prostu. Żałuję tylko, że znowu sobie nie kupiłam kwasu hialuronowego i retinolu, bo już mi się powoli kończą. Też nowość, nie znałam nigdy tej marki Nume. To są jakieś krople z witaminą C, masz 5% i to było strasznie drogie, to chyba kosztowało nie wiem ile, ale to było strasznie drogie.
I ja jeszcze też tego nie używam. To było z polecenia dziewczyn też na TikToku. Więc jak moja witamina C się skończy, to zacznę używać tego i po prostu najwyżej zrobię kolejnych ulubieńców w najbliższym czasie. Nic nie wiem o ten temat, wiem, że tylko to jest polecane i było drogie. <laughs> Więc tak, zobaczymy. Kolejny produkt do włosów to jest serum nawilżające wypełniające z Elseve Hyaluron Plump, bez spłukiwania, włosy odwodnione 2%. To zostało mi polecone przez moją koleżankę i mówię, że to jest świetne. Ja jeszcze tego nie używałam, ale przy najbliższym myciu głowy, bo myłam wczoraj, więc następne już chyba jutro albo pojutrze zacznę tego używać i zobaczymy po prostu, jak to się sprawdzi. I już ostatnie dwa produkty do włosów. Oczywiście z Only Bio olej do olejowania, to jest chyba jedyny olej, który w życiu używałam i kupiłam sobie drugi raz ten olej, bo mi się skończył. I odżywka proteinowa, po prostu to są takie po prostu produkty, które wiem, że mi służą i z których jestem zadowolona. Po prostu do nich wracam. Kupiłam sobie jeszcze z Nacomi niacinamidę. Niacinamidę 20%. Zapomniałam kompletnie o tym. O, punktowe serum na przebarwienia o intensywnym działaniu. Ja mam teraz straszne przebarwienia przez mój trądzik, który pojawia się i znika, pojawia się i znika. Była taka piosenka. Pojawiam się, nie pamiętam jak to leciało, ale pojawiam się i znikam. Miałam super skórę już prawie doprowadzoną do perfekt, ale wyjechałam do Polski, inne żarcie, inna woda, wszystko po prostu inne powietrze i znowu bum, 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 bum. Potem operacja bum, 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 bum. Jadłam po prostu słodycze, wszystko co jest możliwe i tragedia. Muszę się doprowadzić po prostu do porządku, bo czuję się po prostu jak luj. No i co? Jest też witamina C. Jakiś alala, dobra. I zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jestem bardzo ciekawa. Jak wiecie, ja kocham Nacomi. I ostatnią rzeczą do ciała jest to rozświetlający krem do twarzy i ciała z Liliren Coco Shine. I z tego nie jestem zadowolona. Ja też pokazywałam to Wam w vlogu. Słuchajcie, ja po prostu, Szymek mnie dotknął, był cały w tym. Ja miałam wszystko uwalone w tym. Ja poczekałam, zanim się ubrałam i po prostu źle rozsmarowałam, miałam takie ślady po prostu. Nie wiem, nie jestem z tego zadowolona kompletnie, ale no zużyję może w lato, ale jak będę gdzieś tam na plaży i będę mieć gdzieś, że mam, nie wiem, bikini w tym, ale nie podoba mi się to. I z kosmetycznych rzeczy ten Wibo Translucent Powder był polecany. Dzisiaj go mam na sobie. Strasznie zmatował mi twarz, tak naprawdę tak strasznie, że przyćmił mi mój róż, więc musiałam sobie jeszcze dokładać róż. Na razie się nie świecę, więc jest ok.
Też słyszałam o nim super opinię, poużywam go trochę, to zobaczę co dalej, ale bardzo mi się podoba opakowanie. Jest takie piękne. Kiedyś chciałabym mieć swoją markę kosmetyczną. Miała takie piękne opakowanie też. Takie pink. I takie zdrowotne rzeczy, powiem Wam szczerze, że fajnie macie w tej Polsce <laughs> naprawdę dostęp do takich fajnych rzeczy. Z Healthy Labs. Ja bardzo lubię Maję Bohosiewicz i ja ją bardzo lubię oglądać i jest dla mnie zabawna i świetna i to jest ta marka od jej męża firmy. <laughs> Nie wiem, ale słyszałam o tym i kupiłam sobie dwie opakowania witaminy D. One są w kroplach i kupiłam sobie taki do picia Smart Me z omega kwasami i z witaminą D i biorę rzetelnie i jestem ciekawa, czy faktycznie pomoże to mojej skórze i ogólnie no, tam też są jakieś inne witaminy. Więc jak na razie biorę rzetelnie i zobaczymy. Jest taka witamina D. Ja przez tarczycę muszę sobie suplementować witaminę D i to tak porządnie, bo często wpadam w takie maniakalne, spontaniczne stany depresyjne, takie naprawdę smutne i przerażające same mnie, ale one są takie chwilowe, tak dzień, dwa, trzy, to już taki maks jest, bo muszę się bardzo zmobilizować, żeby wyjść z tego. I to jest właśnie wtedy, jak mam niedobór witaminy D, mam smutne rzeczy, które mi się dzieją w życiu, coś mi się nie układa w głowie sobie, po prostu nakręcam się w głowie negatywnie, więc tylko positive vibe only, witamina D, ćwiczenia, wysiłek fizyczny, to wprowadza mnie w dobry nastrój i chęć do życia, bo wiecie, czasem nie mam chęci do życia i czasem tak bywa. I właśnie chciałam jakąś porządną witaminę D na naturalnych składnikach, więc mam dwa opakowania. I co, znalazłam cukierka w torbie świątecznej. No i w sumie to tyle, powiem Wam szczerze. Jeszcze z takich rzeczy ciuchowych kupiłam sobie buty, dżinsy, kurtkę i w sumie chyba to tyle. Powiem szczerze, nie zaszalałam teraz za bardzo z ciuchami. Jak na razie żegnam się z Wami, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku.